Dzień dobry moi kochani. Nazywam się Marzena Tryfon, jestem makijażystką i dzisiaj pokażę Wam coś totalnie niemakijażowego, bo pokażę Wam moje zakupy na AliExpress. Tak jak wiecie, ja uwielbiam kupować na AliExpress pędzle. Nie wiem, czy już się ukazał odcinek z pędzlami, ale na pewno na kanale on będzie. Nie wiem, czy przed tym, czy po tym, no zobaczymy. Natomiast dzisiaj chcę Wam pokazać troszkę przedmiotów, które kupuję tak po prostu do codziennego użytkowania. Trochę okularów, troszkę innych rzeczy. Tak więc bez zbędnego gadania pokazuję Wam, co na tym AliExpressie kupuję. Jako pierwsze leżą mi tutaj czapki, baseballówki. Kupiłam sobie takowe na wyjazd, bo teraz właśnie się szykujemy. O, proszę, proszę. Jest różowa? Jest. Świeci się? Świeci. Ma duży daszek, żeby zasłonić mnie przed słońcem? Ma. Nada się? Nada się. <laughs> Więc słuchajcie, bez względu na to, jak ja w tym wyglądam, uważam, że jest bardzo fajna, bo tutaj pięknie się mieni, świeci. Jest różowa, no i bardzo się sama sobie w niej podobam. Druga jest mniej świecąca, ale za to niebieska. O, bardzo proszę. Podoba Ci się? Bo ja się sobie bardzo podobam. Lubię siebie w baseballówkach. Co prawda rzadko w nich chodzę, tak na dobrą sprawę chodzę w nich głównie jak jestem na wakacjach. Każda z nich kosztowała coś w granicy między 25 a 30 zł. Wszystko zależy od jakby kursu dolara. Ale od razu Wam powiem, że 11 listopada na AliExpressie będą bardzo duże wyprzedaże, bardzo duże przeceny, dlatego właśnie zdecydowałam się nagrać ten filmik, żebyście miały szersze spojrzenie, co tam jeszcze można kupić. Ja mam masę rzeczy, które po prostu są w domu gdzieś, już tutaj nie przynosiłam, bo są po prostu w użytkowaniu. Są to świecące obroże dla psów. Są to takie, wiecie, woreczki do prania bielizny. Są to na przykład świetne worki do prania butów, które mają takie fajne przekładki styropianowe. Naprawdę jest tego cała masa. Ja postaram się Wam bardzo dużo linków, również przedmiotów, których tutaj nie pokażę w tej chwili, dać Wam po prostu na dole. Zobaczycie sobie, co to jest, czy Wam się to przyda, czy Wam się to spodoba. Mam nadzieję, że coś dla siebie wybierzecie. No ale dobrze, jedźmy dalej, bo tego jest troszkę. Ja oczywiście hurtowo i nagminnie kupuję na AliExpressie rzęsy. Mamy tutaj 7 par rzęs i zobaczcie, jak one są świetnie zapakowane. Każda para zapakowana jest w takie osobne pudełeczko. Myślę, że te... <laughs> Ach, i one są jeszcze tutaj ponazywane.
No chyba nie wszystko się nakleiło, bo mamy tylko Wednesday. Także zapakowane są w takie śmieszne, jednorazowe opakowania. Myślę, że są świetne właśnie do tego, żeby wziąć na wyjazd. Ja z całą pewnością taką jedną parę sobie wrzucę do bagażu. Czy ja będę chodziła w sztucznych rzęsach na urlopie? Tego nie wiem, ale wiecie, zawsze warto ze sobą mieć. Kto ze sobą nosi, ten się nie prosi, nie? Także ja na pewno takie rzęski wezmę, to nic naprawdę nie waży, niewiele miejsca zajmuje, więc po prostu jakiś malutki klej i właśnie te rzęski na pewno ze mną pojadą właśnie do Egiptu. Wiecie, modeli rzęs jest cała masa. Ja Wam podlinkuję te, które Wam pokazałam i jeszcze kilka innych sprawdzonych przeze mnie, takich, które ja właśnie docinam do połóweczek, bo wiecie, że ja nawet te, które mam dzisiaj na sobie, to też są docięte właśnie z długiego paska, docięte, zrobione takie, no te to są akurat takie 2/3, to nie są połóweczki, tylko raczej takie 2/3. No niemniej jednak spójrzcie, jak one pięknie na oku wyglądają. Zresztą doklejają się po prostu jak marzenie, je dokładam i już, i są. Kolejną rzeczą, taką jeszcze makijażową, którą Wam pokażę, którą też kupuję no, dość często, bo to jednak się niszczy. Są to takie tacki do wykładania produktów mokrych, czy ja na przykład jak mam jakiś liner albo do wymieszania podkłady, to właśnie wykładam na taką tackę. One są bardzo łatwe, wiecie, w czyszczeniu, one są bardzo łatwe w dezynfekcji. W związku z tym ja ich kupuję sporo, kosztują dosłownie, nie pamiętam, 1,5 dolara, 2 dolary. Nie są to duże pieniądze, a jednak rzecz, która dla każdego wizażysty jest po prostu mega potrzebna. Kolejna rzecz, której mam też całkiem sporo, to są takie pudełeczka, które po prostu służą mi do tego, żeby stały w nich pędzle, żeby stały w nich, o tutaj mam na przykład kredeczki, zaraz Wam pokażę. O, spójrzcie, tutaj mam na przykład takie właśnie pudełeczko z kredkami. Oczywiście są różowe, ładniutkie. One są w różnych rozmiarach, w różnych kolorach, w różnych cenach. Można kupić na przykład, wiecie, jak macie potrzebę, żeby postawić sobie na przykład tylko takie dwie, są przepiękne, takie pokryte całe diamencikami. Przepiękne, ale jedna chyba kosztuje coś koło między 40 a 50 zł, także to jest kupa pieniędzy. A jak ja tego tutaj, tu, w pokoju do nagrywania stoi tego, nie wiem, z 6 sztuk, no to wiecie, to jednak ja wybieram tą wersję bardziej ekonomiczną. Te kosztowały coś około, nie pamiętam, 7 do 10 zł, tak mniej więcej. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, która ułatwia mi moje życie makijażysty. To są takie pokrowce. Zobaczcie, wygląda to w ten sposób. O. To można sobie wygiąć w tą stronę. To jest bardzo mięciutkie i elastyczne. O.
I tutaj też stawiam sobie pędzelki. I to jest tak, że jeżeli już w ogóle mi się zdarzy, ja robię to bardzo rzadko, ale czasami wyjeżdżam do makijaży ślubnych, tak? Czyli jeżeli mam do pomalowania pannę młodą, świadkową, mamy, jeszcze kogoś tam, to wtedy potrzebuję kilku zestawów pędzli. W takim dniu, jeżeli mam do pomalowania kilka osób, w tym całym zamieszaniu naprawdę każda chwila jest na wagę złota. W związku z tym ja mam zrobionych, w zależności, jeżeli mam na przykład do pomalowania 4 osoby, mam 4 takie zestawiki właśnie w takich oto pokrowcach. O, wygląda to w ten sposób, że po prostu dla każdej osoby mam przygotowany jeden taki zestaw i potem bardzo łatwo wszystkie brudne pędzelki chowam do tego właśnie, do tego samego etui. To jest z plastiku, więc bardzo łatwo się dezynfekuje. No po prostu dla mnie produkt w punkt. Oczywiście kupuję całą masę pędzli. Tutaj mi się jeszcze zapodział taki fajny kabuki do pudrowania. Naprawdę taki przemiły. On jest idealny również do nakładania rozświetlacza na dekolt, na obojczyki, na całe ramiona. Ja lubię właśnie takie duże kabuki właśnie do takich celów. I jeszcze zostając przy organizacji, że tak powiem, mam też kilka takich torebek. I to są naprawdę dla wizażysty torebki, które są świetne. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wszystko widzimy. Ja tutaj mogę sobie, wiecie, włożyć palety i ja widzę, jakie palety mam bez, wiecie, bez otwierania. Tutaj ma jedną dość dużą kieszonkę, tutaj ma dwie mniejsze. O, widzicie, każda z nich jest zamykana. Tutaj mamy po prostu zamek błyskawiczny, o. Także właśnie takie torby przy jakichś makijażach wyjazdowych, czy też nawet właśnie na wyjazd, tak jak będziemy, nie wiem, lecieć do Egiptu i będę potrzebowała mieć jakieś tam kosmetyki i wtedy po prostu ja, wiecie, otwieram i widzę, co w tym mam. To do przechowywania jest naprawdę świetna rzecz. Na AliExpress znajdziecie również po prostu tysiące różnych, przeróżnych torebek. Ja czasami lubię właśnie kupować takie małe, małe torebeczki na wyjazdy, gdzie po prostu zmieszczę sobie telefon, gdzie będę miała miejsce, wiecie, na kartę, klucz do pokoju, jakieś chusteczki, pomadkę. Uwielbiam takie torebki zabierać ze sobą na wyjazd, dlatego że one nie zabierają dużo miejsca, a spełniają swoje funkcje. No i zobaczcie, czyż nie jest słodka?
A ona, słuchajcie, kosztowała coś, nie pamiętam, 15 zł, 14 zł. Mam też całą masę po prostu toreb, które kupuję na AliExpress. Ja należę do osób, które jak ja bym miała wydać kilkaset złotych na torebkę, a już nie daj Panie Boże kilka tysięcy, to bym chyba umarła. Przysięgam Wam. O ile buty muszę mieć dobre, wygodne, z bardzo wysokiej gatunkowo skóry i absolutnie nie żadne gesy, bo to po prostu syf największy, z plastiku ohydnego, obrzydliwego, ordynarnego. Nie wiem, kto to kupuje, one owszem ładnie wyglądają, natomiast nasze nogi są w nich bardzo biedne, więc ja kupuję jedyne co to rzeczywiście, jeżeli kupuję drogie, to kupuję buty, a torebki kupuję na AliExpress, ponieważ ja wolę tych torebek mieć kilka, zmienić je sobie w sezonie, potem takie używane, ale jeszcze w genialnym stanie oddaję na przykład na bazarek dla zwierzaków i kupuję sobie nowe, które kosztują 40-50 zł, które są bardzo ładne, funkcjonalne, mają dużo przegródek, bo na przykład, wiecie, mam jedną, uwaga, Michaela Korsa. Wylicytowałam ją kiedyś na bazarku właśnie dla zwierząt. Jakież było moje zdziwienie, jak ja zobaczyłam, że tam są tak naprawdę dwie komory tylko. Tam nie ma żadnych kieszonek. Nie, po co? Ale tam jest napis Kors. No więc po kij grzyb mi taka torebka. Jak ktoś chce, ktoś lubi, niech ma. Ja się nie wtrącam. Ja torebki kupuję na AliExpress i jestem szczęśliwą kobietą. Uwierzcie mi, nie mam potrzeby posiadania markowych rzeczy. Po prostu to jakby nie sprawia, że ja się czuję lepiej. Ja się czuję lepiej, jak mam duży koszyk, duży koszyk załadowany po brzegi kosmetykami. No ale widzicie, każdy ma swojego świra. A jestem świr kosmetyczny. No ale dobra, wracamy do zakupów na AliExpress. Co ja jeszcze kupuję? Otóż, moje kochane, kupuję nagminnie i w dużych ilościach okulary. Natomiast nie kupuję tych naj, najtańszych. Sprawdzam, żeby one były z polaryzacją, ponieważ jeżeli wyjeżdżam na przykład właśnie do Egiptu, tam jest bardzo mocne słońce, to słońce odbija się od wody, więc ja wolę, żeby ta polaryzacja była. Mam swoje własne, osobiste okulary, które są jakby robione u optyka, bardzo wysokiej jakości. One mają polaryzację i wtedy ja sobie po prostu sprawdzam, czy te kupione również ją mają. I na przykład mam tutaj taki model. No spójrzcie, czyż nie są piękne? Zobaczcie, jak one tutaj, jak się mieni ten zausznik. Po prostu no, przepiękne. Ja Wam zaraz z bliska pokażę. O, widzicie, tu są kamyczki. O, widać? I to są okularki, za które ja zapłaciłam, też była jakaś taka duża akcja promocyjna chyba we wrześniu i ja za nie zapłaciłam coś około 38 zł.
Wiem, to nie są te za 10 zł, które możemy kupić, tak? Czy tam, nie wiem, za 2 dolary, bo takowe też znajdziemy na AliExpress, natomiast te na pewno są porządne, na pewno mają filtry UV. I tutaj jeszcze do tego dostajemy takie etui. W etui jest bardzo duża, porządna ściereczka. Nie kłamię, to jest ściereczka. O, tutaj jest ściereczka do przecierania tych okularów. Tutaj mamy jeszcze miękkie etui i opaskę. Nie wiem po co komu, no ale dobra, niech będzie. Jest opaska, pokazuję. Ja tych okularów kupuję sporo, zaraz pokażę Wam jeszcze inne modele, jakie mam. Tutaj mam jakieś takiej firmy, nie wiem co to jest. Wiecie, przypuszczam, że te kształty gdzieś tam są, nazwijmy to, ściągane z tych wysokopółkowych okularów, bo pewnie tak jest. Nie wiem, ja się na tym nie znam, nie znam się na markach. W życiu nie dałabym za okulary, no chyba że robione u optyka. To jest zupełnie co innego, bo mam też jedne właśnie takie przeciwsłoneczne robione u optyka, one są z korekcją, ale to jest zupełnie co innego. To, że wydałam na nich pieniędzy, to jest zupełnie co innego, bo to było robione, wiecie, optyczne i tak dalej, ale za takie, które mogę gdzieś tam zgubić, nie dałabym więcej niż, nie wiem, 70 zł? O Jezu, no dobrze, niech będzie stuwa. Więcej bym w życiu nie dała za okulary, a wiem, że markowe potrafią kosztować kilkaset złotych i powyżej. Więc ja po prostu nie widzę potrzeby i sensu, ja, jako ja, tak? Żeby nikt nie poczuł się obrażony. Po prostu ja nie czuję potrzeby noszenia markowych rzeczy, okularów. No bo to są tylko okulary, które w razie czego, jak zgubię, to nie będzie mi szkoda. No i zobaczcie, te wyglądają w taki sposób, mają tutaj przepiękne, też błyszczące, trzy takie ala diamenciki. Wykonane są całkiem porządnie, też kosztowały coś w granicach do 40 zł. I tutaj, jak widać, jeszcze są nowiutkie z jakąś tam naklejeczką. I tutaj z tej samej firmy mam jeszcze takie okulary, tym razem niebieskie. A co? O, bardzo proszę. Też uważam, że całkiem fajne. Tutaj też mają takie diamenciki, bardzo porządnie wykonane, też mają polaryzację, bo też jakby pierwsza rzecz, którą zrobiłam, to sprawdziłam, czy rzeczywiście są z polaryzacją i są fajne, bo widzicie, one są takie cieniowane. Ja bardzo lubię okulary, które są ciemniejsze od góry i jaśniejsze od dołu. No spójrzcie. Uważam, że wyglądają bardzo tak fashion, nie? No wiecie, a ja to taka fashion jestem jak... No ale dobra, okulary mam a la fashion. I tutaj mam jeszcze jedne takie jeszcze, że tak powiem, zupełnie nieotworzone. O. A, bo to są takie jak te niebieskie, tylko fioletowe tym razem. I zobaczcie, jak one przychodzą zapakowane. One tak, nie dość, że są zapakowane w tym etui, to jeszcze tak, tutaj mamy jedną torebeczkę.
I tak, nauszniki są zafoliowane i tutaj też jeszcze mamy folię, żeby one się nam nie uszkodziły. O, i tutaj są fioletowe. Widzicie? Piękne są, nie? No i w zależności od tego, jaki mam strój, to mogę założyć sobie takie okulary, tak? I być fashion. I mam jeszcze takie okulary. O, wszystko teraz widzicie, cały mój tutaj bajzelek, bo przecież malowałam się tutaj dla Was. No, więc takie okularki też sobie kupiłam, też kosztowały coś tam w granicy 40 zł. I wiem, ktoś może powiedzieć, że ja wolę mieć jedne, a porządne. Okej, to też jest w porządku. Jeżeli ktoś tak lubi, niech ma. Ja po prostu wiedząc, że mogę je zgubić, a tak mi się zdarza, to wolę zgubić takie, wiecie, za 40 zł i mieć jeszcze w bagażu, w pokoju, żeby leżały kolejne, niż jak zgubię jedne i potem mieć wielki ból głowy, że na przykład, nie wiem, będąc w Egipcie, czy ja na pewno kupię z polaryzacją. A już jeżeli, to będę musiała za to zapłacić naprawdę bardzo dużo, więc wiecie, wolę kupić na AliExpress, pojechać z trzema parami, mieć trzy pary ze sobą. No i czyż nie są twarzowe? No dobra. Również na AliExpress kupiłam sobie na przykład taki pasek do sukienki. W polskich sklepach one kosztują krocie. Ja już teraz nie pamiętam, ile ja za niego zapłaciłam, coś chyba koło 20 zł. Natomiast w sklepach, ponieważ to jest pasek z kryształkami, o, i on jest taki dość ciężki, to ja taki pasek w polskim sklepie z kieckami widziałam za prawie stówę. Więc uważam, że to jest naprawdę wielka przesada. A ten, no nie, nie pamiętam, nie chcę Wam kłamać. Oczywiście podlinkuję paseczek. Kupiłam sobie go w kolorze fioletowym do takiej właśnie fioletowo-różowej kiecki i drugi kupiłam chyba w kolorze takim jakimś bardzo jasnym, pudrowy róż czy jakoś tak do innej sukienki. W każdym bądź razie nie kosztowały dużo, a naprawdę bardzo, bardzo fajnie się sprawdzają, bo to jest po prostu wstążka, więc możemy sobie ją, wiecie, dowolnie skrócić, chociaż tak na dobrą sprawę ja skracać pewnie nie będę, bo one są tutaj tak bardzo ładnie zakończone, o widzicie. Możemy je sobie, wiecie, bez względu na to, ile mam, jaki mamy obwód w pasie, to tutaj tej wstążki jest chyba ze 2,5 metra. Także możemy ją sobie wywiązać jak chcemy. I mamy taki paseczek, o, widzicie? Taki paseczek. I już na sam koniec przyniosłam Wam jeszcze dwie rzeczy, które z całą pewnością są bardzo przydatne w podróży.
Otóż mam taki kołnierz, bardzo fajny, bo zapinany tutaj na taki ala zameczek. I to jest wykonane z tej termoelastycznej gąbki i to jest nic innego jak po prostu do spania w samolocie taki fajny kołnierz. No wydaje mi się, że powinien się sprawdzić, jest mega wygodny. Tutaj powinien dobrze, dobrze, że tak powiem, podtrzymywać, spójrzcie, głowę. To też kosztowało jakieś śmieszne pieniądze. I tutaj mamy jeszcze takie organizery, które ja po prostu uwielbiam i dla siebie mam różowe, dla Krzysia mam niebieskie. I po prostu w nie pakuję no, różne, różne rzeczy na podróż. Czyli na przykład, nie wiem, kostiumy kąpielowe w jeden, w drugi bieliznę, w trzeci coś tam. A widzicie, i one mają taką siateczkę na wierzchu. Są dość pojemne. O, zobaczcie. Tutaj naprawdę sporo rzeczy można włożyć. I to jest o tyle praktyczne, że wiecie, w tych szafach gdzieś tam w Egipcie, no umówmy się, czystość jest jaka jest, więc żeby nie musieć od razu ze ściereczką lecieć i wszystkiego wycierać, to po prostu ja wszystko układam właśnie w tych, nazwijmy to, organizerach, tak? Czyli tutaj na przykład, nie wiem, podkoszulki Krzysia, czy koszulki, czy nie wiem, czy właśnie bieliznę, czy cokolwiek, tak? Czy moje kostiumy kąpielowe po prostu są ułożone właśnie w czymś takim. Nic nie dotyka półek, wszystko jest czyściutkie, także ja Wam takie rzeczy serdecznie polecam. Oczywiście linki będą na dole. No dobrze, właściwie to jest, kochani, wszystko, chociaż tych rzeczy na pewno by się zebrało jeszcze dużo, dużo więcej. O wszystkim, cokolwiek sobie nie przypomnę, dam Wam po prostu linki na dole. No to co? W takim razie ja się z Wami żegnam. Przepięknie Wam dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście ze mną i do następnego razu. Buziaki. Mua.